Hej, witajcie w kolejnym odcinku mojego programu. No i co? Przyszło bardzo dużo listów. <laughs> Żartowałem. Przyszło kilka e-maili, w których to napisaliście mi, że <clears throat> bardzo dziękujecie, że jesteście wdzięczni za to, że ktoś taki się pojawił, że mi kibicujecie, że czekacie na kolejne treści, subskrybujecie mój kanał. Już kilka subskrypcji się pojawiło. Za to bardzo dziękuję. Czekam na kolejne. Także zapamiętaj, jak jesteś tu pierwszy raz albo drugi, bo to jest drugi odcinek i nie zrobiłeś jeszcze tego, co trzeba, czyli nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to zrób to jak najprędzej i czekaj na kolejne treści, bo warto. A jak nie warto, to włącz telewizor i obejrzyj sobie Kiepskich. Cześć. Dzisiaj powiem Wam o tym, jak to źle dobrane menu może Wam położyć Waszą imprezę. A jak to się dzieje? Posłuchajcie. Na pewno spotkaliście się z imprezą, na której było bardzo dużo jedzenia. Tak naprawdę wysypywało się to jedzenie ze stołów. Donoszono, donoszono, donoszono i donoszono. Tak było w latach 2000, tak było wcześniej. Mieliśmy coś takiego, taką gościnność, którą do dzisiaj mamy, ale trzeba było to podkreślić bardzo i pokazać, że wszyscy goście zostali bardzo dobrze ugoszczeni. Ja myślę, że to było bardzo fajne na tamte czasy. Mieliśmy trochę inne nawyki żywieniowe, inaczej myśleliśmy o tym wszystkim i kojarzyło nam się to na pewno z jakimś dobrobytem, z bardzo dobrą opieką naszych gości. Martwiliśmy się o to, żeby nikt nie wyszedł głodny. Tak naprawdę dzisiaj się całkiem inaczej to wszystko odbywa. A teraz powiem Wam, jak to źle dobrane menu może położyć Wasze wesele na plecy i położy.
Co, nie wierzycie? O czym on gada, nie? Słuchajcie. Przede wszystkim, jeśli spotkacie się z faktem, że ktoś będzie w lokalu wciskał wam 120 tysięcy mięs na jedną osobę, bo tak inni biorą, to znaczy, że nie tędy droga. Przede wszystkim, co się stanie, jeśli będzie źle dobrane menu? Jeśli ktoś wam sprzeda bardzo naciągnięty jadłospis i zamiast dwóch sztuk mięsa przykładowo na jedną osobę będzie więcej, będzie to na przykład 5-6, bo lepiej, żeby zostało, niż zabrakło. Tylko kwestia, co później z tym zrobisz. Lokal nie może tego zutylizować, lokal nie może tego nawet zabrać, lokal tego nigdy nie zabiera. Na końcu zostajecie z tym jedzeniem. Rozdajecie to jedzenie gościom, którzy wcale nie chcą tego jedzenia brać. I co się dzieje? Jest wiele lokali, które z premedytacją, moim zdaniem, sprzedają bardzo duże menu, bo na tym zawsze był pieniądz, na tym można zarobić, na czym nie zarobić, jak na jedzeniu. Prawda? A Polak lubi jeść, Polak nie może chodzić głodny i niech pani weźmie lepiej dwa mięsa więcej, niż żeby miało zabraknąć. Tak naprawdę wielu ludzi bardzo świadomie podchodzi do żywienia w dzisiejszych czasach i bardzo wiele osób nie je nawet w nocy, nawet jak jest na imprezie. Ja to zauważyłem z moich obserwacji, wynika, że naprawdę to wszystko się zmieniło z perspektywy czasu. Ludzie zaczęli mniej jeść, mniej pić. Jeśli ktoś wam sprzeda menu na wyrost, to musicie się z tym liczyć, <clears throat> że odbije się to na pewno na tańcach. A jak to wygląda w praktyce? Kiedy dacie się namówić na zbyt wiele atrakcji kulinarnych, tak zwanych, na które zazwyczaj potrzeba więcej czasu niż 10 minut. Kiedy zespół gra i powiedzmy nic się nie dzieje, no to przerwa trwa zazwyczaj 10 minut. Po tej przerwie ruszamy do zabawy. Goście wiedzą, że mają co najmniej 30 minut tańca, czasami 40 i 50. To już zależy od kapeli, zależy to od lokalizacji, w której odbywa się wasza uroczystość weselna. I co się dzieje?
Mamy 3, 4, 5 atrakcji kulinarnych. Czyli wesele zaczyna się od obiadu, po obiedzie wjeżdża ciasto, po cieście wjeżdża płonąca kaczka, na którą tak naprawdę trzeba poświęcić większą przerwę, bo profesjonalny zespół, który gra na weselu, na pewno bierze pod uwagę, że kiedy podawane są niespodzianki kulinarne, to przerwa rządzi się własnymi prawami, czyli na pewno zespół czeka, aż większość gości zje. I wtedy dopiero rusza do dalszej zabawy, do dalszego grania. Kiedy zespół zagrał blok muzyczny, minęło 30 minut i po tym bloku wjeżdża nagle pierwsza niespodzianka kulinarna, jest ok. Ale jeśli tych niespodzianek jest 6, 7, 10 w menu, bo tak Wam ktoś dobrze doradził, to po kolejnym bloku będzie kolejna niespodzianka, a po niej 45 minut przerwy, bo nie możemy nigdy przewidzieć, jak długo będą goście jeść. Czy będą jeść 20 minut, czy będą jeść 40 minut. Na pewno nie będzie to eleganckie, kiedy po 20 minutach zespół stwierdzi, że trzeba grać, bo czas minął, jest już 20 minut przerwy. No ale jak grać, jak połowa gości jeszcze nie zjadła? Połowa czeka na tą niespodziankę, a połowa jest już najedzona. Dodajmy jeszcze, że jeśli na przykład ekipa kelnerska nie uwija się tak jak trzeba, to musicie mieć świadomość, że połowa gości może od pół godziny już czekać i być zdezorientowana. I nawet często jest tak, że ci goście nie mają świadomości, dlaczego zespół nie gra, dlaczego jest taka duża przerwa. Nie zwracają na to uwagi, ponieważ sami zjedli, mają to załatwione. Ty, zjedliśmy już pół godziny, Stefan, zjedliśmy już pół godziny temu, a oni nie grają. A czemu nie grają? Idź się ich zapytaj, co to za kapela, która nie gra? I wszystko zrzucane jest na kapelę. A nikt nie ma pojęcia, że w dzisiejszych czasach taka kapela, i nie tylko kapela, bo wszystkie podmioty, które pracują na weselu, uzależnione są od szczegółowych ustaleń, które wcześniej przeprowadzają z parą. I w tych ustaleniach zazwyczaj jest, że kiedy goście jedzą ciepły posiłek, no to ta przerwa reguluje się sama. I o tym musimy wiedzieć, że ta przerwa reguluje się sama. Więc nie możemy w połowie degustacji przerwać i zaprosić wszystkich do tańca, bo ta druga połowa albo nie pójdzie dlatego, że nie jadła, albo pójdzie dlatego, że Będzie to wynikało z ich kultury. Zostaliśmy zaproszeni, nie wypada, żebyśmy nie poszli. I co się dalej dzieje? Mija kolejna przerwa i jest kolejna niespodzianka kulinarna, na którą trzeba poświęcić znowu 40 minut, 45 minut czasu, bo zazwyczaj tak to jest. Czasami jest to 20 minut, czasami jest to 15 minut, ale nigdy nie ma 10 minut. Jest to dłuższy czas, w którym na pewno goście są zdezorientowani, nie wiedzą, co się dzieje, nie mają pojęcia, dlaczego siedzą i kiedy mija już powiedzmy 3 godziny, a oni już zjedli piątą kulinarną niespodziankę albo 20., to mają tylko wrażenie, że przez 3 godziny bawili się tak naprawdę bardzo mało. Osobiście miałem taką sytuację, kiedy po 3 godzinach przyszedł wujek Andrzej z wujkiem Stefanem i zapytał: Panie Łukaszu, dlaczego wy nie gracie? Dlaczego tak mało gracie? W ogóle prawie nie gracie. No tak, nie gramy, ale skoro mamy ustalenia, których się trzymamy, a państwo dali się namówić na 150 tysięcy różnych kulinarnych niespodzianek, które tak naprawdę nikomu nie są potrzebne, ponieważ goście nie mają takich sił przerobowych, żeby przerobić to jedzenie, które jest podawane. Nie mają w ogóle sposobności ani możliwości, żeby to wszystko przejeść. A przerwy są przerwami. Więc po takich 3 godzinach okazuje się, że mają wrażenie, że w ogóle się nie bawią. Mało tego, mamy takie tradycyjne punkty programu weselnego, na przykład tort, który pojawia się o godzinie 22. I co się dzieje? Ten tort jest podziubany, że tak się wyrażę. Podziubany! Mało tego, kosztował 5 tysięcy, kosztował 6 tysięcy, no bo przecież to jest jedyne wesele w moim życiu, ja muszę mieć super tort za 6 tysięcy. Okej, miej ten tort, miej tort za 20 tysięcy, ale pamiętaj, że jeżeli twoi goście najedli się 3 godziny wcześniej 60 tysięcy różnych potraw, to nawet nie będą mieli ochoty spojrzeć na ten tort. I co? Tort wyjedzie, był, pojechał, było fajnie, I tak dalej, i tak dalej. Czyli nic wam nie da fajna kapela, nic wam nie da fajny lokal, nic wam nie da fajna wódka i jedzenie. Jak to wszyscy mówią, połowa sukcesu to jedzenie, druga połowa to kapela, a trzecia połowa to wódka. Wcale tak nie jest, bo nawet obsługa kelnerska czy inne różne rzeczy, na które nie macie wpływu podczas tej imprezy, których się w ogóle nie spodziewacie, mogą wam kłaść wesele w każdej minucie. I dlatego chciałem wam powiedzieć, że naprawdę, jeśli pójdziecie do lokalu, to przemyślcie. Przemyślcie sobie na spokojnie. Ile dań chcecie, ile mięs. Znacie swoich gości, sprawdźcie, popytajcie, zróbcie jakiś research. Zapytajcie tych osób, co lubią jeść, ile lubią jeść, ile jedzą. Czy warto im dać tradycyjne potrawy, czy może lepiej dać im coś innego. Na każdym weselu jest prawie to samo. Jest tylko garstka lokali, które serwują naprawdę odmienne menu. Bo jak można tak naprawdę jeść schabowy na weselu? No można, okej, można. A jeśli to jest polskie tradycyjne danie w 80% u każdego w domu, no to po co to serwować na weselu? Bo lubi, bo też to je. Idziemy na łatwiznę. Pokażmy im coś innego. Pokażmy im inne dania, pokażmy im jakieś fajne, futurystyczne rzeczy, pokażmy im inne smaki. Weźmy mniejsze menu. Oszczędniejsze. Wydamy mniej pieniędzy, zaoszczędzimy czas. Ergonomia wesela będzie po prostu na wysokości sufitu czy zenitu. Nie będzie nic wchodziło w paradę. Goście nie będą przejedzeni. Od posiłku do posiłku będzie czas, kiedy będą mogli sobie to strawić spokojnie. Nie będą czuć się ociężali i tak dalej, i tak dalej. Przerwy nie będą się wydłużać, bo tak naprawdę i tak w czasie wesela mamy, na pewno mamy jedną przerwę na tort. Dzisiaj to się bardzo szybko odbywa, bo czasami od podania do zjedzenia 15 minut. Ale bywały sytuacje, gdzie obiad trwał 2,5 godziny, ponieważ było 120 osób i dwie kelnerki, które nosiły po dwa talerze na ręku. I połowa gości tak naprawdę od godziny nie miała co robić. Dlatego mówię jeszcze raz, przemyślcie sobie spokojnie wasze menu, zoptymalizujcie sobie to wszystko. Zwróćcie uwagę na to, co mówi wam pani, czy jest wiarygodna, czy pan, menadżer, menadżerka.
Wydaje mi się, że wystarczy 10 zdań zamienić z taką osobą i będziecie mieli jakiś pogląd, czy ta osoba chce Wam na siłę sprzedać menu, które będzie już z definicji na wyrost, bo wszyscy tak biorą. Wy nie jesteście wszyscy i nie róbcie tak jak wszyscy. Skupcie się na tym, żeby naprawdę sobie to przeskalować, a bardzo dużo profitów z tego będziecie mieli. Będziecie mieli cały czas tańczących gości na parkiecie, będziecie mieli jedzenia tyle, ile trzeba. Goście będą czekać na jedzenie, a nie dziubać. Albo jeść na przykład oczami. Wiesz, Stefan, coś bym zjadła, ale nie wiem co. Weź sobie mięso, Halina, zjedz sobie 4 i pójdziemy tańczyć. Będziesz śmigać jak torpeda. Nie, nie będziesz śmigać jak torpeda, bo każdy, który jest przejedzony, najedzony, po prostu wysiada. Także naprawdę proponuję zastanowić się nad tym. Nie sugerować się opiniami innych, bo ja miałem 6 mięs, no to ty też miej 6 mięs. Moim zdaniem wystarczy po 2 mięsa, jeśli miałbym już gdzieś tam w liczby pójść. Nie 6, 2. To nie są te czasy, że musi się teraz ze stołów wysypywać. Bo ktoś sobie pomyśli, że nie wystawili się tak jak trzeba. Te czasy już minęły. Musicie mieć również świadomość, że nie wiadomo jak byście zrobili, obojętnie jak, to i tak ktoś będzie niezadowolony. Będzie niezadowolony dlatego, że nie ma schabowego. Będzie niezadowolony dlatego, że są jakieś dania wymyślne. A tak naprawdę minimalizm jest najlepszą drogą do tego, żebyście mieli wszystko ogarnięte tak jak trzeba. Minimalizm. Nie polecam tych wszystkich spektakularnych rzeczy. Tort, ewentualnie dzik, czy świnia płonąca. Okej, jeśli lubicie, jeśli wiecie, że wasi goście będą jedli, nie ma problemu. Jedzcie, zamówcie sobie, ale nie może być skrzynia mięsa, po niej dzik, po niej kaczka płonąca, tort, lody, ciasta, szwedzki stół z ciastami, osobno podawane ciasta jeszcze do szwedzkiego stołu, inne niż na szwedzkim stole, bo na szwedzkim stole są monoporcje, a teraz podaliśmy placek. Przecież mogą być i monoporcje, mogą być i placek.
Większość szanujących się lokali na pewno jest świadoma i na pewno wie, co robi, i taki lokal można na kilometr wyczuć. Taką panią menadżer można również na kilometr wyczuć. Ja na pewno w moich wywiadach będę spotykał się z takimi paniami, które prowadzą lokale, czy panami, którzy odpowiedzialni są za management, którzy odpowiedzialni są za te wszystkie rzeczy, które ustalacie w lokalu, i będziecie mieli pogląd, jak oni myślą, jak do tego podchodzą, jaki mają poziom empatii, czy robią to tylko dla pieniędzy, czy robią to z pasji. Większość z nich to są ludzie, którzy tak naprawdę pracują w takich lokalach. To nie są właściciele. Czasami pracownik ma większy poziom interakcji, większy poziom zrozumienia, większy poziom kultury jak właściciel. Więc nie ma reguły. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie do mnie. Napiszcie do mnie, subskrybujcie mój kanał, bo bez tego nic nie będziecie wiedzieć, a bez wiedzy będziecie w dupie. Opowiem Wam jeszcze taką anegdotę na koniec. Na jednym z wesel, na którym właśnie działy się te sytuacje wszystkie, gdzie te przerwy były bardzo długie, po 45 minut, podczas oczepin podszedł do mnie pan z obsługi i zażądał, żebyśmy w tej chwili przerwali oczepiny, a był to test na zgodność, gdzie para młoda odpowiadała na pytania, trzymając swoje buty w ręku. Zażądał, żebyśmy zakończyli to w tej chwili, bo oni muszą wydać danie. Na co ja powiedziałem, proszę pana, ale my prowadzimy oczepiny. No dobra, dobra, no dobra, dobra, weź mi tu nie... Tit. Powtórzyłem drugi raz. Jak pan sobie to wyobraża? Jesteśmy w trakcie oczepin. Pokazując mu monitor mojego komputera, na którym był plik z ustaleniami szczegółowymi, które zawsze przeprowadzam. Dalej nic do tego pana nie dotarło. Bardzo się zezłościł i powiedział mi tak. Słuchaj, przerywasz to czy nie? Spojrzałem na kolegę, który prowadził te oczepiny. Spojrzałem na tego pana i na tych nic nieświadomych gości.
Którzy w ogóle nie zdawali sobie sprawy, co się dzieje za kulisami. A szczególnie para młoda, która tak naprawdę w tym dniu powinna odłączyć się od wszystkich problemów, od wszystkich spraw, które załatwiała wcześniej. Oni powinni przyjść, usiąść i płynąć tym statkiem. I nagle, kiedy już dosadnie powiedziałem panu, proszę pana, nie przerwiemy tych oczepin, ponieważ mamy swoje ustalenia i je realizujemy. Wiecie, co usłyszałem? My też musimy wszystko wydać i nie tylko wy będziecie tutaj brylować na parkiecie. I to jest właśnie ta puenta. Najpierw sprzedaliśmy wam 100 milionów dań, które teraz musimy wydać, bo jak ich nie wydamy, to będzie źle. <laughs> Będzie źle, bo nas szef po premii palnie. Będzie źle, bo w kuchni będzie zator, bo nie będzie można robić kolejnego dania, które za 30 minut wyskoczy z kuchni. I tego Wam życzę. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie do mnie. Z chęcią na nie odpowiem. Bardzo dziękuję i zapraszam Was do obejrzenia kolejnych odcinków, a niebawem pierwszy wywiad, który na pewno też dostarczy Wam bardzo dużo ciekawej treści. Dziękuję, do widzenia, trzymajcie się, hej!